Pewnie widzieliście w sklepach miód pochodzący z różnych miejsc, ale czy zastanawialiście się, skąd pochodzi ten, który właśnie jecie? Jak to jest z tymi miodami?
Mówią, że każdy miód ma być płynny, a właśnie, że nie. Miód prawdziwy jest naturalnie skrystalizowany.
Nie macie czasami wrażenia, że z tymi rodzajami miodów to jest trochę takie bajerowanie? Ja do pewnego czasu też tak miałem, no bo w zasadzie to skąd wiadomo, na różnych okresach kwitną różne pożytki. Później nektar dojrzewa w ramce, pszczoły się nim zajmują, oczywiście odparowują niepotrzebną wodę i przygotowują sobie jedzenie na zimę. Po czym wpada tutaj pan pszczelarz, pan Andrzej, odsklepia rameczki, pach, pach i do słoiczka.
Tak jak mówiłem, od wiosny wierzbę, później klony i później mniszek, takie to takie główne duże. Jeszcze w lesie kruszynę mamy. Mamy rzepakowy, tutaj jest okres majowy i wielokwiatowy, bo po tym, no pod nazwą wielokwiatowy właśnie to, co wymieniłem, znajduje się to.